Witajcie. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej studiom informatycznym, konkretnie na Politechnice Białostockiej.
Tak jest.
Mhm. Będziemy się opierać na materiałach ze strony uczelni, no i na rozmowie z doktorem Tomaszem Grzesiem z Wydziału Informatyki. Chcemy zrozumieć, co ten kierunek oferuje, jakie umiejętności, jakie perspektywy.
I myślę, że warto zacząć od czegoś ważnego. Odporność branży I T.
Aha, tak.
Pamiętamy pandemię, prawda? Wiele sektorów miało kłopoty, a oni nie tylko przetrwali, ale często ich rola wręcz rosła. Praca zdalna to dla nich, no, często standard.
To prawda.
To pokazuje stabilność i to jest, wydaje mi się, ważny kontekst.
Zdecydowanie. Stabilność i przyszłość. No dobrze, to wejdźmy w szczegóły. Informatyka na pierwszym stopniu w Białymstoku. Czego się tam właściwie uczy? Jak szeroki jest ten program?
Program jest, no, naprawdę szeroki. Zaczyna się solidnie. Matematyka to podstawa. Potem jak działa komputer, trochę elektroniki, a potem już programowanie.
Okej.
Popularne języki, wiesz, Java, C plus plus. Ale to nie wszystko. Są też technologie webowe, no i aplikacje mobilne Android, iOS. Sieci komputerowe też oczywiście, przewodowe, bezprzewodowe.
Czyli zakres jest spory, ale czy jest jakiś główny nacisk? Wygląda trochę, jakby tworzenie oprogramowania było w centrum.
Tak, tak, zdecydowanie. Tworzenie software'u, czy to mobilnego, czy desktopowego, czy webowego, to jest jakby rdzeń.
Rozumiem.
Ale co ważne, program jest na tyle wszechstronny, że nawet jeśli ktoś, powiedzmy, nie czuje się stuprocentowym koderem, to i tak znajdzie coś dla siebie. Wiedza jest uniwersalna.
To dobra wiadomość. A jak z wejściem? Czy trzeba być jakimś, nie wiem, hakerem albo geniuszem matematycznym, żeby się dostać?
Według doktora Grzesia absolutnie nie. Znaczy, potrzebna jest matura z matematyki, no, na poziomie wyższym niż podstawowy. Ale nie trzeba być orłem.
A programowanie?
Programowania zaawansowanego na starcie się nie wymaga. Tego uczą na studiach. Kluczowa jest po prostu chęć do nauki, no i trochę determinacji.
To pocieszające dla wielu kandydatów, myślę. A jak te studia inżynierskie wyglądają czasowo? Ile to trwa?
Standardowo siedem semestrów, czyli trzy i pół roku. Pierwszy rok to głównie fundamenty. Matematyka, podstawy programowania.
Okej.
Co ciekawe, doktor Grześ wspomniał, że wielu studentów łapie pracę w branży już po drugim roku.
Naprawdę? Już wtedy?
Tak, potem w programie dochodzą bazy danych, sieci, no i sztuczna inteligencja. Są też przedmioty obieralne, seminarium, praca dyplomowa na koniec.
A specjalizacje?
Formalnie ich nie ma. Ale y, uczelnia myśli o modyfikacjach. Na przykład, żeby dodać coś o internecie rzeczy, czyli I O T.
A propos nowinek, wspomniałeś A I, jak ten temat jest tam ugryziony? Uczą, jak używać narzędzi A I, czy jak je tworzyć?
Raczej to drugie. Nacisk jest na tworzenie systemów, czyli zrozumienie algorytmów, modeli, no i matematyki oraz programowania, które za tym stoją.
Czyli głębiej?
Tak. Chodzi o to, żeby absolwenci potrafili budować inteligentne rozwiązania, na przykład do rozpoznawania obrazów, dźwięków, a nie tylko klikać w gotowe apki.
A co z tą obawą, która się czasem pojawia? Czy A I zabierze pracę informatykom?
Doktor Grześ wydaje się być spokojny. Uważa, że A I, przynajmniej na razie, no, nie zastąpi specjalistów I T.
Dlaczego?
Bo brakuje jej tej ludzkiej iskry, kreatywności, myślenia poza schematami, oceny etycznej. Te ludzkie aspekty nadal są kluczowe.
Czyli człowiek nadal potrzebny. Uff. A co po inżynierce? Można iść dalej?
Oczywiście są studia magisterskie. Półtora roku. Tam już jest wyższy poziom, więcej samodzielności, adaptacji do zmian.
Jakieś specjalności?
Tak, są trzy. Inżynieria oprogramowania, inteligentne technologie internetowe i biometria z przetwarzaniem sygnałów.
Brzmi ciekawie. A jak potem z pracą? Mówiłeś o stabilności branży, ale jak to wygląda konkretnie po Politechnice Białostockiej?
Perspektywy są naprawdę dobre. Sam Białystok się rozwija technologicznie, więc są lokalne opcje. Ale co ważniejsze?
Praca zdalna?
Ech, dokładnie. Praca zdalna otwiera drzwi do firm z całej Polski, Warszawa, Gdańsk, a nawet z zagranicy, Berlin, Nowy Jork. Absolwenci pracują w dużych, znanych firmach. Nokia, Motorola, Western Digital.
Na jakich stanowiskach najczęściej lądują?
Programiści oczywiście różnych specjalności, webowi, mobilni, desktopowi, ale też administratorzy baz danych, sieci, projektanci systemów, analitycy, konsultanci I T, webmasterzy. Ta wszechstronność studiów naprawdę procentuje.
A czy poza nauką jest tam miejsce na coś jeszcze? Jakieś koła naukowe, aktywność studencka?
Tak, tak, mimo że program jest wymagający, studenci się angażują. Jest koło od systemów mobilnych, robią roboty. Jest wektor od gier komputerowych. Jest koło od bezpieczeństwa, od matematyki.
Czyli jest gdzie rozwijać pasję.
Zdecydowanie. To też ważne, żeby zdobyć praktyczne doświadczenie, poznać ludzi.
A na koniec, czy doktor Grześ miał jakąś radę dla kandydatów, coś, co chciałby im przekazać?
Tak. Podkreślał, że wysiłek włożony w te studia naprawdę się opłaca. I pod kątem satysfakcji, i finansowym. Informatyka daje mnóstwo możliwości. Można iść w systemy wbudowane, I O T, mobilne.
Wiele ścieżek, dokładnie. I dodał też coś ważnego, że te studia nie są aż tak straszne, jak się czasem wydaje. Jeśli jest chęć do nauki, to da się radę.
Informatyka na Politechnice Białostockiej to solidna, szeroka wiedza, uniwersalne umiejętności, no i co tu dużo mówić, bardzo dobre perspektywy w branży, która ciągle rośnie i jest stabilna.
Tak. I to skłania do takiej refleksji na koniec. Skoro I T tak szybko się zmienia, programy studiów są aktualizowane, to jakie zupełnie nowe umiejętności, może dziś niszowe, staną się kluczowe dla informatyków za, powiedzmy, pięć lat? Czego może jeszcze nie ma w programach, a co zaraz będzie niezbędne? Hmm.